Tak.
Mówiłeś wyraźnie, że będą kłopoty Unii Europejskiej, dokładniej mówiąc o tym, że Unia się rozpadnie.
Tak.
Możesz przypomnieć te słowa?
Tak jest. Przypomnę, po pierwsze dla niedowiarków podaję, na pewno w archiwum będzie można to znaleźć, to jest Gazeta Pomorska. Często się powołuję na tą gazetę z tego powodu, że, że co roku dla pani redaktor Barbary Zybajło z Gazety Pomorskiej mówię takie swoje przewidywania na następny rok. One się czasami sprawdzają w bardzo dobitny sposób, czasami się nie sprawdzają. I ona zapytała mnie, panie Krzysztofie, a jak nam się będzie wiodło w Unii Europejskiej, bo tam weszliśmy do tej Unii i ja, i to było, zaznaczam, to było na pewno w Gazecie Pomorskiej opisane to, co teraz mówię, czyli powołuję się na tą gazetę. I, i, i wszelkich niedowiarków zapraszam do lektury tej gazety. Na pewno w archiwum jest ona do, do odczytania. Więc tak, i ja powiedziałem w moim odczuciu, po wykonanej wizji, że e, kojarzy mi się dziwna rzecz, że Unia Europejska będzie trwała sześć do sześć i pół roku. E, wyraźnie pamiętam, to powiedziałem, sześć, sześć i pół roku. Pani Barbara mówi, no panie Krzysztofie, no to jest trochę niepoważne, co pan mówi, e, ponieważ e, no, Unia jest silnym tworem. Ja powiedziałem, że z powodu jakiegoś kryzysu, wtedy to powiedziałem jej, z powodu jakiegoś kryzysu Unia Europejska rozpadnie się za sześć i pół roku na trzy części. A te trzy części potem, czyli z tych trzech części całkowicie Unia się w ogóle rozpadnie. Biorąc pod uwagę to, co się teraz ostatnio dzieje, czyli kryzys w tej Grecji, czyli e, zagrożenie kryzysem podobnym bankructwem Hiszpanii, Portugalii, że takowy kryzys bankructwa może nastąpić też w Polsce. Zastanawiam się, zresztą tutaj też ciekawostka, bo przecież niedawno każdy chyba z nas miał okazję przeczytać, że Niemcy bardzo mocno zastanawiają się od odejścia od euro, od waluty europejskiej. Tutaj rodzi się jak gdyby takie, takie, no, taki zamysł, czy rzeczywiście Unia Europejska na przyszłość, w przyszłości niedługiej, czy Unii Europejskiej w przyszłości niedługiej to nie czeka taki rozpad z powodów ekonomicznych.
Ja rozumiem, że twoja wizja, bo ty robiłeś wtedy taką wizję przyszłości, prawda?
Tak jest, tak jest.
Twoja wizja zakładała, że rozpadnie się Unia Europejska przez pieniądze.
Tak, tak. I Robert, ja to też tobie mówiłem, nagrywałeś mnie kiedyś do Fundacji Nautilus i ja to tobie mówiłem, Ja nie wiem, czy to jest gdzieś w archiwum Fundacji Nautilus, ale właśnie w tamtym okresie mówiłem o Unii Europejskiej i chyba nawet nie za bardzo chciałeś na ten temat mówić, bo no bo wtedy wiesz, nie było tego kryzysu, była to całkiem inna sytuacja, ale ja wyraźnie powiedziałem, że Unia Europejska potrwa sześć do sześciu i pół roku. No byłaby to straszna tragedia dla między innymi naszego kraju, no bo przecież Polska przy rozpadzie unijnym, gdyby taka Unia się rozpadła, no to Polska jest w opłakanej sytuacji, ponieważ zostajemy z wielkimi długami w stosunku do różnych krajów europejskich.
Czy ty uważasz, że jesteśmy w tej chwili w takiej fazie właśnie tego rozpadu, że to nastąpi za rok, za dwa?
Robert, Robert, posłuchaj, powiem taką osobistą trochę dygresję w stosunku właśnie do mojego kontaktu z tobą. Ja byłem bardzo zły na siebie, nie na ciebie, bo ty wykonujesz uczciwą pracę relacji, jako rela- osoba, która re- re- relacjonuje pewne tam e, moje wypowiedzi e, na stronach Nautilusa. Bardzo żałowałem, że po takim wielkim sukcesie, kiedy o, określiłem na połowę września kryzys w dwa tysiące ósmym roku, potem wyskoczyłem e, z tą wojną, która się de facto i Bogu dzięki nie sprawdziła. Ale e, ja będę konsekwentny. Ja cały czas czuję zagrożenie wojenne i cały czas czuję, że to wisi w powietrzu z przyczyn ekonomicznych. Ten kryzys dopiero pogrąża, jak tu się okazuje, też państwa, już całe państwa, bo przecież nie, nie zapomnijmy o Irlandii, która de facto osiągnęła bankructwo zaraz jak kryzys się zaczął, a teraz Grecja. Wydaje mi się, że, że idzie to w tym kierunku, że po prostu świat w którymś momencie będzie musiał się zatrząść, żeby powstała jakaś nowa ekonomia, coś innego.
Ale nie chcesz powiedzieć żadnej daty, rozumiem.
Ja zawsze jestem od takich haseł jak rok dwa tysiące dwunasty z boku. Ja nigdy, ja, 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 ja nie, nie wypowiadam się na taki temat, ale powiem ci, że to jakieś wszystko dziwne jest zbieżne z sobą. Zaczyna być. Ten kryzys, który, który prawdę mówiąc się dopiero rozwija. To jest choroba, która powstała i ona się rozwija. Tutaj nie możemy mówić o jakimś końcu kryzysu, gdzie, gdzie prawdę mówiąc nawet tak potężne dodrukowane pieniądze nie robią żadnego skutku ekonomicznego na świecie. Gospodarki schną, schną jak kwiaty niepodlewane. I, i tutaj, i tutaj jest, a zbliża się rok dwa tysiące dwunasty, lada moment. Nie wiem, ja myślę, że Coś jest na rzeczy. Ja nie sądzę, że to będzie w roku dwa tysiące dwunastym. Ja myślę, że to może być prędzej.
Wielu naszych czytelników patrzy z dosyć dużym niepokojem na to, co się dzieje w tej chwili, jeżeli chodzi o naturę. Ostatnie powodzie, ogromne ulewy, wybuch wulkanu, trzęsienia ziemi.
Tak.
Czy masz jakieś przeczucia dotyczące
Tak. E, powiem ci, nie mam, nie mam, natomiast sam jestem przerażony, bo, bo rzeczywiście to się wszystko jedno na drugie na, nakłada za szybko, za dużo tego jest. W niektórych z komentarzy czytałem, iż ludzie z oburzeniem mówią, niech pan nie straszy wojną.